Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Margonem. I słuchajcie, mamy oczywiście nowy evencik, już pewnie każdy z was wie, ten kto oczywiście mniej więcej gra regularnie. Mamy evencik One Night Casino, czyli oczywiście współpraca ze sławnym youtuberem Isamu. Dzisiaj, słuchajcie, pootwieramy sobie te różne skrzynie za, za zadania. Oczywiście teraz, jak zacząłem odcinek, musiała się pojawić zagadka, także świetna, świetna rzecz. Dzisiaj taki odcinek właśnie trochę z tego eventu, trochę sobie właśnie pootwieramy tych skrzynek, trochę sobie pobijemy elity, Elity trzy właśnie z moich wszystkich kont. Dobra, pierw sobie ogólnie zobaczę, co tutaj, co tutaj jest. Widzę, że mamy jakieś doświadczenie czy coś, no to sobie wszystko z, zużyjemy. Aha, to są w ogóle tylko skrzynie chyba z doświadczeniem, także to sobie od razu zużyjemy. Ja dopiero tak naprawdę wszystkie te swoje kody sobie wpisałem tutaj na, na swojego maga trzysta piątego. Właściwie no to wybrałem te kody na badziora tylko dlatego, że tutaj mniej więcej mam miejsce w ekwipunku. Także tak to wygląda. Tutaj mamy jakiś kufer tokenów. Mamy One Night Token. Za to będziemy mogli chyba grać tutaj sobie, słuchajcie, przy tych, przy tych wszystkich gierkach. Yy, ogólnie tak, ja będę to otwierał i mm, tak pokrótce wam opowiem co i jak. Yy, słuchajcie, w sobotę, w tą sobotę, aktualnie nie wiem, kiedy wam ten film wstawię. Postaram się oczywiście ten filmik wam wstawić jeszcze dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli w czwartek. Ale w sobotę jest Margo Camp. Yy, no i słuchajcie, raczej na ten Margo Camp sobie, sobie pojadę, bo mieliśmy z braciakiem pojechać. Także prawdopodobnie sobie pojedziemy. Jeżeli ktoś, nie wiem, chciałby się, chciałby się spotkać, coś tam obgadać, czy nie wiem, strzelić jakiegoś browarka, no to serdecznie zapraszam do pisania w D M-ach. Kurde, no akurat zacząłem odcinek, to, to muszą wiercić, no to jest coś nieprawdopodobnego, nie? I to jest tak zawsze, nie? Ja sobie zaczynam odcinek, a tutaj oczywiście sąsiedzi nie dają spokoju. No ale cóż, także wracając do sedna, będziemy sobie na tym kampie. W sumie nie wiem, po co ja otwieram te skrzynki z tymi coinami, skoro tu jest wszystko to samo praktycznie. Tutaj mamy też kufer tokenów, dwieście pięćdziesiąt, nie wiem, czy to dużo w ogóle mamy, chyba każdy tak dostaje po prostu. Tutaj mamy kufer tokenów trzy, czyli każdy praktycznie dostaje to, co, to, co jest tutaj pokazane. Dobra, mamy jeszcze kufer coinów, także na początku te kuf-, kufry coinów sobie otworzymy. Mam nadzieję, że nie będziecie słychać tego wiercenia w tle. I mamy tutaj jeszcze, tak, srebrną skrzynkę One Night Casino i mamy jeszcze złote skrzynki. Ogólnie sprawa wygląda w ten sposób, że nie zaliczyło mi jednego zadania z pięćdziesiątym levelem. I kurczę, pomimo tego, że wszystkie inne zadania mi zaliczyło, no to tego zadania tak jakby nie mam i mam, słuchajcie, siedem skrzynek legendarnych. Nie wiem, czy napisać potem na panel, czy coś. Yy, w każdym razie chciałem wam odcinek zrobić, yy, zrobić sobie wszystkie zadania i tak dalej, a tu niestety macie trzy skrzynie w openingu mniej, także lipa. Dobra, zobaczymy, co z tych heroicznych nam wypadnie. Talon na rewanż. Yy, umożliwia ponowne stawienie czoła Elicie trzy. Kurczę, ja to mogłem, wiecie co, ja to mogłem zdecydowanie na Telawelu sobie odebrać, bo tak naprawdę nawet nie zobaczyłem, jakie tu loty są z tego. No to w takim razie, jeżeli mi jeszcze trzy kufry legendarne dadzą za to jedno zadanie, Yy, bo za wbicie pięćdziesiątego levela, no to sobie odbiorę już na te levelu, no trudno, yy, że tak powiem, my bad. Yy, wsparcie dużych wygranych, czyli zmniejszy szanse na brak łupu i ucieczka z walki. No dobra, nie wiem, czy mi się to przyda w ogóle kiedykolwiek na tym badziorze, ale, ale niech będzie. Dobra, złota skrzynia One Night Casino. Co dostajemy? Podbicie stawki, czyli wywołanie aukcji i ogromne bonusowe doświadczenie. Okej, let's go dalej. Mamy kolejną skrzynkę, patrzcie. I ocudzenie, ocucenie gracza, czyli skracajki, dobra. No to spoko, zawsze, zawsze mi to pasuje. Wywołanie sklepu, czyli totalne gówno. Lecimy dalej. Ocucenie gracza i ponowne rozdanie żetonów. Okej, ja w ogóle nie wiem w ogóle, co w tym evencie tutaj się znajduje. Mamy wykrywacze jakieś. To znaczy nie wiem, jak się tymi tokenami w ogóle się tutaj obraca. Mamy stawienie czoła Elicie trzy znowu. Dobra, tu doświadczenie krupiera i ogromne bonusowe doświadczenie. Znowu, no, doświadczenia to dzisiaj zdobędziemy chyba na pięć leveli normalnie. Dobra, także to by było na tyle z legendarnych kufrów. Mamy tutaj jakieś tokeny. W ogóle mi braciak tutaj napisał, że kupu kasjerki za talony skrzynie, czyli za, te, za jakieś talony będziemy mogli sobie tutaj skrzynię kupić, tak? Zaraz zobaczymy. Brązowa skrzynia. One Night Casino. Nawet nie wiem, nie wiem, słuchajcie ogólnie, czy, czy, czy to się opłaca w ogóle, czy, czy, czy się nie opłaca tego kupować. Ale no, jak mi braciak napisał, no to, to myślę, że sobie kupimy. Złota skrzynia One Night Casino. I możemy raz na tydzień to odbierać, okej. I za tokeny jeszcze sobie odebrać, tak? No dobra, no to sobie odbierzemy jeszcze dwie skrzynie w takim razie. Yy, wow, legendarny spin zastępuje aktualnym bonus. Okej, czyli to jest do legendy i dodatkowo talony na rewanż. No tu fajnie poleciało. Nie wiem, czy te skrzynie, co tutaj kupujemy, są jakieś zboostowane, no i tu gówno totalne. Dobra, także tak to wygląda. Mamy, słuchajcie, tutaj jakieś różne, nie wiem, gry, zabawy normalnie, yy, kasynka, także nie wiem, chodźmy może do, do jakiegoś krupiera. Czekajcie, do krupiera. Yy, po podejściu do stolika widzicie, jak krupier zmierza w twoją stronę. Tak testowo sobie zagramy w oczko, ok, czyli musimy dwadzieścia jeden sobie tutaj uzbierać z, z kostek. Chciałbym rozpocząć nową grę. No i ile stawiamy? Ile mamy tych tokenów? Czekajcie. czterysta sześćdziesiąt, nie? No to sobie stawiamy, nie wiem, pięćdziesiąt tokenów. Twoja aktualna suma wynosi zero. Wyrzuciliśmy dwa oczka. No to rzucamy kostką jeszcze raz. Jeden. Uwielbiałem grać, słuchajcie, w Blackjacka zawsze ze znajomymi, jak byłem młodszy. To pamiętam, że do ziomka przychodziliśmy, słuchajcie, i zawsze w piwnicy graliśmy w tego Blackjacka albo w pokera. Także takie wspominki jeszcze z młodych lat. Mamy piętnaście sumą oczek, no to byśmy musieli wyrzucić teraz szóstkę. Ale patrząc na to, jakie liczby wyrzucaliśmy, nie, no dobra, bo to nie są karty. Ja zapomniałem, że to nie są karty, tylko oczka. Mamy dwa, no to teraz musimy wyrzucić cztery.
No serio i wyrzuciłem pięć, ale lipa totalna. No dobra, przewaliliśmy. Yy, dobra, chodźmy sobie na tą elitę trójkę, yy, bo, bo, bo wiem, że chyba wolelibyście oglądać, jak, jak się bije z elitą. No tak, no tutaj zebrałem sporo tych yy, talonów na rewanż, a niestety no mogłem zdecydowanie na Telawelu sobie to zrobić na Wojku i na przykład polować na pierek, bo oczywiście z tej elity yy, pierek legendarny leci. No nie jest jakiś mega, mega dobry, chyba na palka jest najlepszy, bo i manę i energię dodaje. Nie wiem, czy wy to widzicie, jak nie, no to wam potem to jakoś w montażu utnę tak, żebyście widzieli. Yy, dobra, także tutaj sobie zbiliśmy tą E trójkę, chodźmy od razu na Telawel. Na Telawelu, no wiadomo, mam tutaj gdzieś tam najlepsze Najlepszy ekwipunek zebrany, więc tutaj możemy sobie nawet i na mistrzowskim spróbować. Raczej nie będzie problemu. E, także chodźmy sobie tutaj do Isamu. Oczywiście standardowo nie mam oczywiście miejsca w, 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 w plecaku. Także czekajcie, zaraz coś zniszczymy, żeby nie było faila na odcinku, że legendę zniszczyliśmy. E, tu mamy jakieś teleporty. Dobra, niech będzie, że ten talizman e, zniszczymy. Możemy dać F-kę. I dostaliśmy bonusowe doświadczenie. O matko, na mistrzowskim coś takiego dropnąć. No wcześniej chociaż to jakieś hera mi szły, ale oczywiście na odcinku nigdy nie może nic dobrego polecieć. Dobra, chodźmy sobie na mojego maga. Mamy już siedem minut odcinka. Tak totalnie też na spontanie się trochę do tego zebrałem, ale stwierdziłem, że no tak jak mówię, miałem ogólnie to nagrać wam trochę wcześniej, ale trochę, trochę jeździłem busem z ziomkiem, trochę pracowaliśmy, to znaczy pomagałem ziomkowi w pracy po prostu. I ostatnio miałem trochę mniej, mniej czasu w tym tygodniu, a no teraz po prostu tak się złożyło, że dzisiaj, no dzisiaj w sumie też mam sporo roboty, ale dużo przy kompie pracuję, więc stwierdziłem, że ten odcinek wam nagramy. Więzienie przychylności, okej. Niestety nawet, kurczę, nie miałem miejsca w E Q, ale, ale myślałem, że gdzieś tam już to unikatowe ulepszenie mi gdzieś tam dropło i że to się zestakuje. No nieważne. Faili ciąg dalszy. Lecimy sobie na tropka, tutaj sobie zbijemy również na hardzie. Tutaj też nie mam miejsca, matko, no fajnie, fajnie się przygotowałem do tego odcinka. Lecimy, lecimy na poziomie trudnym. No i tak, czekajcie, co ja mogę tu zniszczyć? No i autografu i samo to nie zniszczę, nie ma takiej opcji. <laughs> Nie ma takiej opcji. Zniszczymy sobie... Dobra, tu mamy plan rozsady i on zmienia gdzieś tam bonus na unikacie, więc też mi nie jest to potrzebne. I czekajcie, drugi fail, żeby nie, nie zrobić na odcinku, to musimy się uleczyć właśnie jeszcze, bo, bo była, byłaby lipa, gdybyśmy padli na tym. Tutaj na tym tropie idzie mi średnio dosyć. Ja mam tutaj chyba jakieś umki na kolosa po prostu zrobione i wiadomo, taki uniwersal totalny, nie? Ale dobra, powinniśmy to zbić i znowu, kurczę, takie gówno nam leci, no serio. No żeby żadnego heroika dzisiaj nie poszło na tym, na tej trójce, no to, to masakra. Dobra, no to idziemy na maga mojego, sto czterdziestego szóstego, tutaj muszę, muszę niestety chyba zbić na normalu. No i dajcie znać w ogóle w komentarzach, jak zawsze, co tam u was. To jest chyba mój trzeci odcinek w tym miesiącu, więc mimo wszystko jest dosyć dobrze.
Trzeci albo trzeci w przeciągu dwóch miesięcy. Nie pamiętam, kiedy się otchłań skończyła, być może, że już w tamtym miesiącu. A teraz ten czas mi mega szybko leci, także no tak to wygląda. I dajcie znać w ogóle, czy też ktoś z was się wybiera na kampa, bo jeżeli tak, no to, no to mówię, możemy się gdzieś tam, możemy się gdzieś tam spotkać, jakieś piwko strzelić, coś ten teges. Także, także zapraszam serdecznie do pisania w D M-ach i w ogóle, jeżeli by ktoś chciał, jeżeli ktoś nie ma jeszcze transportu, a chciałby pojechać i nie wie, co skombinować, no to ja generalnie ruszam. Dałem posta na forum tam w tym temacie od, od Margo Campa, także możecie sobie zobaczyć, bodajże jest na trzeciej stronie. Ja ruszam pewną trasą, już nie pamiętam, jaka to trasa jest, ale generalnie jadę chyba tam gdzieś koło Kielc. Musicie sobie tam zobaczyć, bo ja dałem nawet screena z tym, z, z, z trasą, którą, którą przejeżdżam. Jeżeli ktoś by chciał, no to nie wiem, mam dwa miejsca jeszcze w aucie, także mogę kogoś odebrać gdzieś tam po drodze. Nie jest to dla mnie żaden problem, a, a tak jak mówię, bo pamiętam, że w poprzednich latach gdzieś tam jeszcze jak, jak samochodu nie było, to też miałem problem z dostaniem się na, na kampa. Teraz y, ogólnie z miejsca, w którym mieszkam, to są chyba pociągi bez, bez przesiadek, więc to też nie jest żaden problem, ale ja sobie jadę autkiem, także, także mówię, jak to wygląda. Y, dobra, tutaj no myślę, że też to zbijemy bez żadnych problemów. Możemy chyba F-kę dać spokojnie i mamy kolejne doświadczenie. Na co mi te doświadczenia? Serio. Dobra, weźmiemy sobie to, no i jeszcze... No dobra, zbijemy jeszcze sobie na tych paru postkach. Tutaj sobie wbijemy na sto trzy, na sto trzynastego pala, tu chyba też muszę na normalu zbijać. Strasznie zrąbałem ogólnie z tym, że na badziorze sobie wziąłem te wszystkie kupony, a nie na, nie na telawelu, ale dobra, no tak jak mówiłem, no nie dostałem jeszcze jednej, jeszcze jednej nagrody. No i będę, będę musiał chyba na panel napisać, yy, więc po prostu już te resztę tych kufrów i tak dalej to sobie pozbieram na, na telawelu, żeby nie było. Dobra, tu myślę, że F-kę możemy dać. Kolejne doświadczenie, no to jest hit normalnie, no doświadczeniowy odcinek. Dobra, zbijemy sobie jeszcze na, na Sybie, na sto czternastym łowcy i pewnie będziemy ten odcineczek kończyć. Yy, I, i, I nie wiem, jeżeli chcecie ogólnie jeszcze jakiś odcinek właśnie z tego One Night Casino, no to możecie dawać znać, z racji tego, że ja tak naprawdę nawet nie patrzyłem, co w tym evencie tutaj można zrobić, jakie tu są questy, jakie tu są jeszcze gry tak dokładnie, także może wam zrobię jeszcze kolejny odcinek z takim dokładnym omówieniem tego eventu, jeżeli będziecie chcieli, chociaż już pewnie każdy to ogarnął, tylko nie ja, ale na pierwszy rzut oka wydaje mi się taki, nie wiem, bardziej chaotyczny ten event po prostu pod względem, pod względem rzeczy, które, które tu mamy, bo tutaj jakieś takie różne tokeny, nie, jakieś takie różne różne dodatki, mnóstwo tych kodów i tak dalej, więc ja sobie będę musiał to na spokojnie ogarnąć w wolnej chwili. A my tymczasem jeszcze lecimy sobie tutaj z, z tą E trójeczką. No fajnie by było, gdyby jakaś, nie powiem, legenda na odcinku spadła, chociaż już na, na tej Syberii to mnie nie, nie interesuje żadna legenda. Ale no ale zobaczymy, tak? Zobaczymy. Tutaj raczej powinniśmy wygrać, nie powinno być żadnych niespodzianek. Ale no pociśniemy tą walkę do końca na wszelki, na wszelki, bo tutaj tak, jeszcze podwójne sobie weźmiemy. No właśnie, ja tu mam niby jeszcze O R-kę, tylko żeby on mi tej O R-ki nie, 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 nie ominął, nie? Bo mamy cztery K. Nie, no on nie bije tyle, więc raczej... Dobra, jeszcze unik, nie? Dobra, teraz mi weszło R K. Okej, farcik trochę. No, ale i tak jakiś gówniany unikat nam poleciał, także... Także tak by to wyglądało. Ja się tutaj uleczę, co by tu zniszczyć standardowo. Dobra, jakiś worek w gwiazdki zniszczymy. Nie wiem, ja mam takie syfy w tym ekwipunku, ale standardowo e, nigdy mi się nie chce tego uporządkowywać. E, dobra, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej materiałów z Margonem, strzelcie łapkę, zostawcie subika, jeżeli jesteście nowi, jeżeli chcecie zostać na dłużej. No i co? Bardzo wam dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się. Do zobaczenia na kampie i siemano!